Dobry wieczór, moi kochani, z tej strony Pisces Tarot. Dogrywam kolejny znak, czyli już będą rybki, ostatni znak. Cieszę się bardzo, że kto już mam zakończony za sobą, więc mamy dwudziestego ósmego marca do trzeciego kwietnia. Może jeszcze dzisiaj wrzucę, żebyście mieli i zdążę przed jutrzejszym dniem to wszystko Wam wrzucić i zrobić. Więc dobrze, kochane rybeńki, lecimy, lecimy z koksem. Karta y, energii ogólnej dla rybeniek. Ogólna dla rybeniek. Ogólna dla rybeniek. I co my tu mamy? Mhm, dwójka buław. Dobrze. Co wydarzy się miłego dla rybeniek? Co wydarzy się miłego dla rybeniek? Co miłego się wydarzy dla rybeniek? Okej. Dwójeczka mieczy. Trochę wam powiem niefajnie. Dobra, na co należy uważać? Na co należy uważać, rybeńki moje kochane? Musicie uważać. Uhuhu. <laughs> Rycerz mieczy. Pięknie. Dobra. Co w miłości, rybeńki moje kochane? Co w miłości, rybeńki moje kochane? Co w miłości, rybeńki moje kochane? Gwiazda, super. E, rodzina i przyjaciele, rybeńki. Praca i przyjaciele, praca i przyjaciele. To mamy słoneczko. Nie wiem, czy będzie widać, chyba nie będzie widać słoneczka. Czekajcie, może bardziej, o, się odsuniemy. O, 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 o. Pięknie. Dobra. Potem praca i finanse dla rybeczek. Praca i finanse dla rybeczek. Praca i finanse dla rybeczek, przepraszam. To jest mhm, dziesiątka mieczy. Dobra. I karta rada dla rybeczek. Karta rada dla rybeczek.